Drodzy widzowie, witajcie. Dzisiaj będzie o podstawach zarządzania flotą. Serdecznie zapraszam na materiał. Tak słowem wstępu. Flota w Hoju jest nieciekawa, nudna, przekombinowana i im więcej macie DLC-ków, tym gorzej się nią gra. No to to wie każdy. Dlatego, tak nie wiem, z 80% graczy ma kompletnie flotę w dupie, nic z nią nie robi, nie? Ale zawsze dochodzi ten cholerny moment, że trzeba albo zdesantować na ten UK, albo pójść do Stanów Zjednoczonych. No i ta flota niestety trzeba się nią posłużyć. Ja flotą grać nie lubię. Bardzo. Uważam, że flota w tej grze jest zrobiona tragicznie. Nie ma żadnego sensu. Buduje się to miliard lat. Ten poradnik jest o zarządzaniu flotą i zbudowaniu podstawowych okrętów. Ale on zakłada, że wy już tą flotę macie, nie? Czyli jeśli jesteście UK-em, USA, Francją, Włochami, to dosłownie musicie zrobić tylko parę rzeczy na tym poradniku, żeby zrobić odpowiednią flotę i ona każdego bota raczej ściśnie, nie? I autentycznie poświęcicie na to 15-20 minut, parę fabryk i ta flota wasza będzie taka, że bot tego nie załatwi. Nie stosujcie tego, co tutaj mówię, raczej do gry multiplayer, bo to wam nic nie da. Jeśli gracz wrogi ogarnia flotę i ją odpowiednio zdesignuje, to dostaniecie w dupę, nie róbcie tego na multiplayerach raczej. <laughs> Z tym poradnikiem akurat, jak cała reszta do multiplayera nie ma żadnego zastosowania, to trochę ma, bo ponieważ większość graczy w ogóle nie umie grać flotą, to nawet tą flotę, co tutaj wam pokażę, ją zrobicie, to jest duża szansa, że tego gracza pokonacie. Ale no to wasza jakby jest decyzja, korzystać z tego czy nie. Na krajach takich jak Związek Radziecki i Niemcy, ten poradnik też ma zastosowanie, ale macie trochę, jakby to powiedzieć, 50-50, czy to się uda, czy się nie uda. Trochę szczęścia jest potrzeba. Bo rzeczywiście bardzo mało wydacie, żeby tą flotę zrobić taką, że ona jest w stanie wygrać z tym UK-em, ale radzę najpierw skapitulować Francję, żeby ta chociaż flota Vichy Francji odpadła. I wtedy razem z flotą włoską, powiedzmy, jako solo Niemcy, solo gracz, tak, no bo to jest na single player poradnik, na PvE. Na multiplayer to jest trochę koop inaczej. Jako solo gracz Niemiec jesteście w stanie złamać tą flotę brytyjską na tyle, żeby wylądować. Oczywiście są różne glitche, exploity, żeby wylądować na tym UK, mimo tego, że oni mają dominację, no ale to jest takie, powiedzmy, uczciwe podejście, no można się tam zdesantować powietrznie. No ten poradnik zakłada, że to, co wam tutaj pokażę, wy jako na przykład te Włochy, które ja tutaj będę miał, po prostu ścisną na morzu UK i po prostu się tam zdesantują razem z Niemcem, nie? Ten poradnik to jest mega, super basicowy. I jeśli wy się zdacie na tej flocie, to możecie go kompletnie pominąć, bo on wam niewiele wniesie do waszego życia.
Dobra, zaczniemy sobie od samego początku, czyli od kompozycji flot. Waszym głównym damage'em w tej grze, jeśli chodzi o flotę, są lotniskowce. Jak robicie ze spam pancerników, to nie daje wam tyle damage'a, co wam da dodanie do floty 4 lotniskowców. Te lotniskowce po prostu rozpieprzają flotę bota. I tak, lotniskowce możecie mieć najlepiej 4, możecie mieć 5, chociaż tak średnio to polecam. Powyżej 5 już zaczyna się dostawać większe nerfy niż buffy, jeśli chodzi o te lotniskowce. Także ja polecam najlepiej 4, bo 4 jest łatwo i szybko wyprodukować, 20 stoczni, tani lotniskowiec, 2 lata i jest gotowy. Dobrze jest, żeby na jednego lotniskowca przypadała obstawa 4 okrętów liniowych, czyli pancerniki lub ciężkie krążowniki. W ogóle tych okrętów liniowych są ze 4 różne rodzaje, w zależności od tego, jaki pancerz sobie tam położycie, jaki kadłub. Ale generalnie pancernik, ciężki krążownik to jest okręt liniowy. Na jeden lotniskowiec najlepiej 4 krążowniki, pancerniki, liniówki, tak? I na jeden pancernik, krążownik 8 eskortowców, czyli eskortowiec to jest niszczyciel, lekki krążownik. I dokonujemy sobie teraz tak zwanej szybkiej matematyki. Na 4 eskortowce potrzebujemy powiedzmy idealnie te, nie wiem, 16 okrętów liniowych, może być więcej. Im więcej tych okrętów liniowych, tym lepiej. One za bardzo nerfów nie dostają, ale po prostu flota jest efektywniejsza, bo to o to chodzi w tym poradniku, żebyście dosłownie minimalnym wysiłkiem wygrali z tym botem. To nie chodzi o to, żebyście to rozkminiali jakieś głęboko, tylko po prostu zrobili parę rzeczy i to już wystarczy. I żeby się tym nie bawić, żeby się skupić na armii. I mając te 16 powiedzmy liniowych, potrzebujecie na to, nie wiem, 130 eskortowców. Jest trochę za mało pancerników, krążowników, tych eskortowców jest trochę za mało, lotniskowcy zbudowałem, ale to wystarczy, bo mniej więcej patrzycie, że jest tam 100, brakuje 20, dobra, można to olać. To jest jakby kompozycja wystarczająca, nie? Idealnie jest to jest 130, 100 też wystarczy, to nie jest problem. Dobra, teraz kolejna bardzo ważna rzecz, jeśli chodzi o tą flotę. Macie coś takiego jak okręty podwodne. Okręty podwodne są dobre na gracza, ale bot generalnie ma je gdzieś. Wy możecie topić konwoje botowi, ale bot to po prostu zignoruje. Bot ma coś takiego, że na przykład nie za bardzo zauważa, że wy w ogóle mu to topicie. Ten war support mu praktycznie nie spada za kupienie tych konwoi. Nerwu do zaopatrzenia też praktycznie nie dostaje za to, że te konwoje się topią. Ale jest jedna ważna rzecz. Nie wolno trzymać tych okrętów podwodnych w głównej flocie. Trzeba je od razu stąd wywalić. Dlatego, że przez szybkość tych okrętów, ich zasięg, one strasznie nerfią statystyki waszej floty. Jak macie te cholerne okręty podwodne, to macie coś takiego, że flota o wiele wolniej wchodzi do bitwy, o wiele wolniej bierze w niej udział, o wiele wolniej się rozstawia i jest gotowa do ataku. Pod żadnym pozorem nie trzymajcie okrętów podwodnych we flocie. Ten poradnik też w ogóle nie jest o okrętach podwodnych, w ogóle nimi nie będzie się zajmować. Dla mnie okręty podwodne na bota, PvE kompletnie są bez sensu, można je po prostu wszystkie straszować. Ktoś może mieć inną opinię na ten temat, ale ja ich w ogóle nie używam.
Bo widzę, że one nie mają żadnej, kompletnie mają zerową całkowicie efektywność i wymagają strasznych inwestycji, czasu i skupienia, żeby one cokolwiek zrobiły. Ja z nich nie korzystam, nie polecam, możecie je z floty wywalić. Teraz jeśli chodzi o kompozycję samolotów na lotniskowcu. Ja polecam 20 myśliwców do 60 okrętów z bombami. Czyli potrzebujecie sobie wyprodukować 80 myśliwców, 240 naval bomberów, które mogą być na tych lotniskowcach. Jeśli chodzi o szablon, czy potrzebujecie z 40 czy z 36? Te z 40 oczywiście są lepsze, ale chodzi o to, żeby w 39 już je mieć gotowe na wojnę. Dlatego ja polecam od razu sobie puścić dwa jakieś takie kompletne szroty. Coś takiego. Możecie wywalić ten zasięg, jeśli wam nie jest do niczego potrzebne, dodać co innego. Design z 36. Dwie fabryki tutaj, 5 fabryk tutaj. To jest bomber, też kompletnie jakiś taki standardowy. Dwie fabryki na myśliwce, 5 na te bombery. I wy w grudniu 39 już macie gotowe, zrobione to. Potem sobie to po prostu zmniejszacie na 1 i 1, tylko żeby doprodukowywać je i możecie to wrzucić na coś innego. Oczywiście te z 40 są o wiele, o wiele lepsze. Tak autentycznie Naval Bomber to ma, nie wiem, ze 3 razy więcej damage'a. Ale bot prawie nie korzysta z lotniskowców. Jak korzysta, to ma na przykład jeden, który jest zawalony cały kasami, które w ogóle nie biorą udziału w tej bitwie morskiej. I one na bota całkowicie wystarczą. One go po prostu zanihilują. Niezależnie od tego, co on zrobi, tak dostanie w dupę. Dobra, kompozycji sobie pogadaliśmy, o samolotach sobie pogadaliśmy. Jeszcze jak powinny wyglądać wasze okręty. Jeśli chodzi o te Włochy, nie? Nie robiłem żadnych pancerników, nie robiłem na tym żadnych niszczycieli, bo on już tą flotę ma. Wziąłem wszystkie stocznie w zrobienie dwóch rodzajów okrętów i tych stoczni praktycznie nie wybudowałem, bo budowałem może, nie wiem, ze 3 stocznie postawiłem dodatkowe. Więc inwestycja ekonomiczna w to, co się tutaj wam pokażę, jest minimalna i można wszystko wrzucić w samoloty i wrzucić w armię. Zrobiłem lotniskowce, bo trzeba było. 4 lotniskowce, same moduły na hangary i nic innego, żeby to było jak najtańsze, żeby to jak najszybciej się wypluć. Drugim okrętem, który zrobiłem, i to jest bardzo ważny okręt, to są lekkie krążowniki wykrywające. Na nich wrzuciłem 3 razy katapulty i jeśli macie to odblokowane, radar sonar sobie wrzucicie. Jeśli nie macie, to możecie to olać. Zrobicie, wrzućcie, nie zrobicie, nieistotne. Tak on wygląda i jego jedynym celem jest wykrywać wrogie okręty. To wszystko zaraz wyjaśnię oczywiście. Patrzycie, żeby on był jak najszybszy po prostu. I tylko to was interesuje. Zrobiliście sobie tak parę tych okrętów wykrywających. Zrobiłem ich jakieś, nie wiem, 7, 6, 5. Autentycznie wystarczy nawet jeden, ale dobrze jest mieć więcej, żeby one nie tonęły po prostu, bo im się zdarza zatonąć, nie mają żadnego uzbrojenia, a ich jedynym celem jest wykrywanie, mogą dostać do jakiegoś samolotu, pójdą na dno, potem jest problem, nie? Macie ich 6, 7, to wystarczy absolutnie. Ustawiacie sobie, żeby one nigdy nie brały udziału w walce. Możecie sobie ustawić, żeby je odsyłać na naprawy.
I teraz ustawiacie je na patrol. One będą tutaj tylko pływać i szukać przeciwnika. Znajdą go, zespotują go, ale nie wezmą udziału w walce. I to jest generalnie chyba najlepszy sposób na walkę flotą, bo możecie sobie wziąć waszą flotę, ustawić na niej patrol, wysłać ją w pizdu i może ona kiedyś weźmie udział w bitwie. W ten sposób główna flota nie marnuje paliwa, nie dostaje jakichś randomowych obrażeń od samolotów, które sobie tutaj latają. Pływa po prostu ta mała, spotuje i pokazuje tej flocie, gdzie ona ma płynąć. Natomiast jeśli chodzi o drugą flotę, ustawiacie, żeby atakowała zawsze. Też możecie te naprawy sobie odpalić. Na siły uderzeniowe. Wybieracie sobie jakiś region, który wam najbardziej pasuje. Wybraliśmy sobie to Morze Tyreńskie. I dołączamy sobie teraz do wojny po stronie Niemiec. Normalnie czekam na sytuację, żeby skapitulowała ta Francja, zanim wystaje flota, ale to jest pokazowe, w jaki sposób ta flota po prostu zadaje obrażenia, nie? Spotery sobie pływają, szukają przeciwnika, znalazły. Też dobrze sobie jest ustawić, żeby ta flota była jak najbliżej miejsca, w którym weźmie udział w walce, bo ona sama na ustawieniu sił uderzeniowe się nie ustawi jak najbliżej tych regionów. Trzeba to zrobić ręcznie. Oraz zawsze pilnujcie, żebyście mieli paliwo, bo macie damage floty minus 50%, jak nie macie paliwa. Zajęło to jakieś 3 sekundy. Spotter znalazł flotę. 12 okrętów na dno. Kolejny. 11 okrętów na dno francuskich. Jedyne co zrobiłem na całej tej flocie, to zrobiłem 4 lotniskowce i okręty wykrywające. Poświęciłem na to 5 minut swojej uwagi i to wystarczyło, żeby ta flota zaczęła cisnąć. Bot musi mieć, nie wiem, z 2 razy większą flotę, żeby z wami wygrać czymś takim. Jak zrobicie to na Niemcu, to macie 50 na 50 trochę. Wasza flota pewnie dostanie w łeb, ale zapewne zatopi całą brytyjską flotę, nie? Więc możecie na Niemcu to spokojnie możecie to próbować. Dam wam link do live'a, gdzie zrobiłem tą flotę na live'ie w taki sam sposób jak tutaj na Włoszech. I ta flota Niemca po prostu zatopiła i mogła się zdesantować na UK, to był chyba 41 rok. Tam był oczywiście, ja to mówię wszystko, jakbyście grali sobie grę historyczną, bo to da radę zraszować, nie wiem, skapować to UK w 36, nie? Ale to jest bardziej taki poradnik dla ludzi, którzy w ogóle nie mają z tą flotą żadnego obeznania i za bardzo się na niej nie znają. No tu mamy bitwę. Bitwa się zakończyła, straciliśmy 30 eskortowców, oni stracili trochę więcej. Udało się raz botowi zrobić remis. W takiej sytuacji jak tutaj, kiedy macie bitwę, która zremisowała i praktycznie cała wasza flota poszła się naprawiać, to jest jedyna rzecz, na którą trzeba zwrócić uwagę podczas walki tą flotą trochę bardziej. Ustawiacie <laughs> sobie oczywiście kolejkę napraw i w momencie, w którym macie coś takiego, że nie macie prawie okrętów, to ustawcie, żeby ta flota sobie po prostu poszła w pizdu i się naprawiła. Bo w tych ustawieniach, jak odsyłacie tą flotę, ona Potrafi zostawić same lotniskowce. Dlaczego? Bo lotniskowce dostają damage tylko kiedy są atakowane przez inny lotniskowiec, albo kiedy we flocie nie ma absolutnie żadnych innych okrętów. I jak mamy taką sytuację, że pływają sobie same lotniskowce, to dobrze jest tą flotę wycofać. Może się zdarzyć, że na przykład spotkamy flotę UK, która nas zatopi. Jak też już zrobicie sobie tą waszą flotę, czyli te lotniskowce i te okręty wykrywające zostają wam stocznie, to możecie sobie po prostu puścić spam niszczyciela. Niszczyciela to radzę po prostu wrzucić ile się da torped i tyle. Żeby był jak najtańszy, resztę wywalić. Pelotka nie jest mu do niczego potrzebna, jakiś system kierowania ogniem, torpedy. Wrzucacie najbardziej podstawowe majo, jakie tam sobie macie. Najlepsze są działa podwójnego zastosowania, jak ich nie ma, to nieistotne. One służą jako tanki, te niszczyciele. Więc po zrobieniu tego wszystkiego wrzucam sobie to, nie wiem, na dwie fabryki, czy tam trzy tych niszczycieli, bo te niszczyciele będą tonąć. Wasze okręty liniowe nie będą tonąć, lotniskowce nie będą tonąć, ale niszczyciele będą, więc sobie po prostu robicie z tego spam. I to jest ostatnie, co robicie w produkcji. I możecie sobie zaprojektować pancerniki, następne lotniskowce, ale to generalnie nie ma żadnego znaczenia, bo ta flota wystarczy, żeby wszystkich rozwalić. Podbijecie sobie UK, dostajecie sobie następną flotę, podbijecie sobie Francję, dostajecie w peace dealu następną flotę, żeby pokonać Stany Zjednoczone. Pokażę wam jeszcze technologię. Można sobie zrobić sonary dla okrętów wykrywających. Używacie kadłubów 36, dobrze jest się zraszować. Niemcy niestety nie mają lotniskowców w ogóle wybadanych, więc to też trzeba odblokować najpierw, dlatego Niemcy trochę później to robią niż Włosi. Nie badam całej tej reszty. Możecie sobie zrobić z niszczyciela 40, bo jest najtańszy, ale kadłuby tych okrętów 40 są zbyt drogie. Tak jak mówię, ja w ogóle nie używam okrętów podwodnych, dla mnie one na single player są bez sensu. Nie badam też nic z tego. Tak jak mówię, w 40, jak już ta flota jest zrobiona, już nie ma co kombinować. Możecie sobie te lepsze torpedy zrobić z 36, tamte są po prostu tańsze, więc się szybciej robią okręty. Dobrze jest zrobić sobie pasywki. Jak chcecie już badać to, to po prostu wybadajcie to na pałę, nie dodawajcie tego do okrętów, bo to drogie. Tylko zróbcie sobie te pasywki do ataku. I dobrze też jest zrobić wszystkie te pasywki stąd. I później sobie flotę na szkolenie i je zrobić, bo one dają wam to, że wasze okręty są te konkretne, że ciężej jest zatopić, a te konkretne, że mają lepszy atak. Więc dobrze jest te pasywki wszystkie sobie wybadać. Nasza flota po bitwie się naprawia. Jak się naprawi, to jeszcze pokażę wam tutaj parę shotów z tego, jak ona te okręty wroga po prostu topi. Złapaliśmy następną francuską flotę.
No i nie ma francuskie flotę. Wymaga to pewnego poziomu mikro i sprawdzania, co tu się dzieje, klikania rzeczy, żeby się naprawiały itp. Itd. Ale no niestety grając takim krajem jak Włochy, trzeba trochę mikrować. No plus tej strategii, którą wam tutaj pokazuję, jest taki, że ta flota raczej wam nie zatonie w randomowej sytuacji i nie będziecie się wkurzać, że na przykład wasi sojusznicy nie są w stanie wylądować. I zasadniczo do walki z wrogimi okrętami podwodnymi, bo jak widzicie, tutaj wszędzie toną moje konwoje, ale to nie jest film o eskorcie konwojów, tylko o walce floty z flotą. Najlepsze do walki z tymi okrętami podwodnymi są bombowce taktyczne. Albo zwykłe bombowce morskie. Dobra, flota się naprawiła po tej bitwie. Znowu ją wysyłamy na szukanie przeciwników. I pływa i będzie wszystko rozwalać. I mówię, to jest autentycznie nubska flota. Jest najbardziej prymitywna i podstawowa, jaką się da zrobić, ale wymaga od was autentycznie zainteresowania się nią przez 15 minut, wywalenia wszystkich botów i potem można zająć się czymś pożytecznym, czyli używaniem swoich armii w tej wojnie. Po jakichś 3-4 takich bitwach jedyne, co zostaje botowi, to pływanie okrętami podwodnymi. Tutaj flota jest praktycznie rozwalona. Tutaj jeszcze resztka jakiejś brytyjskiej floty potrafi się pojawić raz na jakiś czas. No ale autentycznie dwie takie trzy bitwy wystarczą, żeby przeciwnika już nic nie zostało. Jeśli się wam zdarzy, jak tutaj, że ta flota wykrywająca pójdzie na dno, bo stwierdzi, że jednak chce wziąć udział w bitwie, trzeba je po prostu wyprodukować od początku. Czasem się to zdarza, że bot wypuści z siebie, nie wiem, na przykład jeden dywizjon jakichś krążowników, które z jakiegoś powodu go dogonią. Teraz ta flota, jak już po prostu zadała obrażenia głównej wrogiej flocie i ona się naprawia, podzieliła się na fragmenty, to ona już po prostu będzie lecieć i wszystko niszczyć, a wy sobie tylko dosyłacie do tego te szrotowe niszczyciele, które w międzyczasie się tam sobie zrobią, nie? Jak tu widać, te niszczyciele to dosłownie powstają w parę dni i są gotowe, żeby z wrogiem walczyć. I ona już po prostu wszystko będzie topić. Także jak tutaj można zobaczyć, zostało 20 wrogich okrętów na Morzu Tyreńskim. Chyba ze 150 zatopiliśmy na Morzu Śródziemnym, a już w samym La Manche 60 okrętów. Jeszcze 2-3 miesiące takich walk i nawet Niemiec będzie w stanie flotą się zdesantować tutaj na tym kanale. Oczywiście ten poradnik też jest dobry na Japonię. Największy problem z nim jest taki, że potrzebujecie mieć tą flotę. Jeśli jej nie macie, No to macie dwa wybory. Albo ją zbudować, co zajmie wam z 4 godziny gry, zrobienie floty od podstaw, zbudowanie stoczni, zbudowanie okrętów, zaprojektowanie, wynalezienie. Żeby zrobić takie flotę, nie wiem, jakąś Turcją, to będziecie musieli grać do lat 50. Drugim sposobem oczywiście na zrobienie takiej floty to jest po prostu zabrać ją komuś. Jeśli wam zależy na jakimś speedrunie, Niemcami na przykład, to po prostu podbijcie Włochy sobie. Zabierzcie mu tę flotę, doróbcie do niej lotniskowce i już macie gotową flotę, która wszystkich wrogów rozwali. Wojna trwa rok, jak można zobaczyć, mamy już trochę expa na naszych okrętach. Zobaczmy sobie jakieś tam statystyki. <laughs> Jeśli chodzi o statystyki naszych lotniskowców, to są one dość git. Można zobaczyć, większość damage'a właśnie te lotniskowce pozadawały. Mamy jakiś nasz Pride. Nasz Pride też coś zatopił. Chyba tyle w tym poradniczku po majóweczce. Z czego będzie następny poradnik, to jeszcze zobaczymy, pewnie może z samolotów. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Wiem, że on jest mega prosty, ale autentycznie nie czerpię przyjemności z walk flotą i dla mnie to jest akceptowalny <laughs> poziom na każdą możliwą grę. Dzięki bardzo, do zobaczenia w następnym materiale. Cześć i pa.